Czy warto kupić Ark Ascended? Jeżeli nie żyjesz pod kamieniem, to wiesz, że już za niedługo wychodzi Ark Ascended, czyli totalnie nowy Ark i nie, nie jest to Ark 2, jak dużo osób twierdzi. Tak właściwie to Ark Ascended będzie takim bardziej dopracowanym naszym Arkiem z nowościami, dlatego że będzie tam zmieniona grafika i kilka, mam nadzieję, rzeczy ciekawych się tam może pojawić. Tego, czego jesteśmy pewni, to to, że pojawi się kilka nowych dinków, na które obecnie możemy głosować. Oraz wiemy, że pojawi się na pewno jedno nowe DLC. Dobra, trochę Ci przedstawiłem, czym jest ten Ark Ascended, ale teraz powiem Ci, dlaczego moim zdaniem warto kupić tą grę. Zacznijmy sobie od pierwszej najważniejszej rzeczy, czyli czy taki Ark Ascended w ogóle będzie opłacalny. Moim zdaniem tak, bo w dosyć niedużej cenie, jaką jest coś między 30 a 40 dolarów, dostaniemy wszystkie DLC-ki z poprzedniego Arka. I po prostu będzie funkcjonować to tak, że kupisz raz i będziesz mieć wszystko, plus jedyne, co będziesz musiał dokupić, to tego jednego DLC-ka, który wyjdzie za jakiś czas. Dobra, dalej, dlaczego warto moim zdaniem? Warto dlatego, że nasz stary Ark niestety po wyjściu Ascended trochę podupadnie. Jak wiecie, w naszego Arka już nie gra jakoś mega dużo osób, a dodatkowo oficjale zostaną wyłączone, a może już zostały, no nie jestem akurat tutaj w temacie. Natomiast w Ark Ascended dostaniemy coś, na co czekało naprawdę wielu graczy i prawdopodobnie jeżeli ty masz znajomych na innych platformach, to też na to czekałeś. Mianowicie Ark Ascended umożliwi ci crossplay wszystkich platform. Jednocześnie na serwerze będziesz mógł zagrać sobie z kolegą z Xboxa, z PS-a i kilku innych jeszcze platform. Niestety mamy też informację, że gracze Ark Mobile i bodajże Nintendo nie będą mogli grać. Kolejną rzeczą jest zajmowane miejsce. Tak wiem, dziwnie to brzmi, ale jeżeli gracie w Arka, to wiecie, że Ark zajmuje olbrzymie ilości miejsca i jest to wręcz nieprawdopodobne, jak taka gra zajmuje tak duże ilości miejsca. I z tego co wiemy, Ark Ascended będzie zajmował tego miejsca dużo mniej, bo będzie dobrze napisany. Dla tych, co lubią SOTFA, ciekawą informacją jest to, że ten SOTF zostanie usunięty tak jako normalna gra, a zostanie wbudowany do Ark Ascended. Czyli jeżeli odpalicie sobie Ark Ascended, to jednocześnie możecie sobie zagrać w tego Ark Ascended lub możecie zagrać sobie SOTFA. Kolejną rzeczą są struktury. Jeżeli jesteś fanem budownictwa w Arku, a wiem, że takowe osoby istnieją, to pewnie będziesz zachwycony, bo bardzo dużo budowli dostanie pewien update. Z tego co widzimy już na grafikach, jest ono trochę wyższe. I prawdopodobnie pojawi się dużo różnych wariantów struktur oraz same nowe struktury. I jak dla mnie jest to rzecz, która w Arku może przynieść tą nutę świeżości. Następna jest kustomizacja. Jak dla mnie jest to rzecz bardzo fajna. Ja tam zawsze lubiłem bawić się swoją postacią, zwykle jak grałem w SOTFA, ale w normalnym Arku zabawa postacią też jest całkiem fajna. A gdy dostaniemy dużo nowych konfigów do postaci, może być całkiem zabawnie. I teraz najważniejsze, czyli silnik. Jak wiecie, Ark zostanie przeniesiony na Unreal Engine 5.
Czyli na silnik, który jest teraz bardzo popularny. I może nie jestem jakimś znawcą, ale jest to dobry silnik. Przyniesie to ze sobą bardzo fajną i przystępną grafikę i bardziej dynamiczne światło. Jeżeli kiedykolwiek graliście w jakieś gry właśnie z tym silnikiem, to tego mniej więcej możecie spodziewać się od Arka. Mody. Prawdopodobnie modyfikacje będą bardziej ułatwione, robienie ich będzie bardziej powszechne i najważniejsza rzecz. Pamiętajcie, że przez to, że będzie crossplay, będzie większe zapotrzebowanie na mody, będzie więcej moderów i ogólnie będzie to po prostu lepiej zrobione. A teraz rzecz, która jest jednocześnie plusem i minusem. Dużo osób narzeka na to, że jeżeli ma swojego save'a, no to szkoda im będzie się przenosić, no bo przecież zanim to się wszystko od nowa wybuduje i tak dalej. Ale na szczęście Ark Ascended umożliwi ci transfer twojego świata z singla na singla w Ascended, czyli będziesz mógł na spokojnie przenieść swój świat i nie martwić się, że coś się wydarzy. A co ciekawe, coś podobnego jest zrobione z oficjalami, ponieważ możesz je sobie pobrać i możesz je zwiedzać. Minusem może być to, że jeżeli macie świat na przykład na modach, to mogą być z tym delikatne problemy, bo nie każda modyfikacja od razu będzie w tym Ark Ascended. Rzecz teraz, która ucieszy prawdopodobnie wielu graczy, którzy grali w starego Arka, czyli TLC. Jak wiecie, TLC to takie jakby update'y do dinków. Na przykład TLC do Stegosa było to, że stał się tankiem i ma różne możliwości dostosowywania swoich kolców. I takie właśnie TLC prawdopodobnie będą wypuszczane. W Ark Ascended mam nadzieję, że jak najwięcej dinków otrzyma takie TLC, ponieważ jest to ich zmiana na dużo, dużo lepsze. Nieważne, czy jest to coś takiego jak u Mamuta, czy jest to coś bardziej rozwiniętego. Z tego co wiemy, dostaniemy też nowego anty-cheata, który naprawdę przydałby się na serwerach oficjalnych. Bo jak wiecie, często na oficjalach i też na nieoficjalach oczywiście, można spotkać różnych cheaterów. I mam nadzieję, że ten nowy anti-cheat zapobiegnie temu. Szybkie info z montażu. Okazało się, że już za niedługo mamy głosowanie na nowego Dinka na Extinctions, dlatego patrzcie kartę społeczności, bo tam będę was o tym informował. I pamiętajcie jednej rzeczy, płacicie za wszystkie DLC-ki, ale tak naprawdę na początku dostaniecie bodajże tylko The Island, dlatego nie przestraszcie się, mapy będą dodawane po kolei. I o wszystkim twórcy Arka będą nas informować na bieżąco, przynajmniej taką mam nadzieję. Ja na przykład osobiście będę kupywał Ark Ascended praktycznie na premierze, albo w tym samym dniu, albo dzień po. Na ekranie wyświetlają Ci się filmy, które polecam Ci obejrzeć, bo są ciekawe, ja już będę uciekał, cześć!